Halo, cześć, dzień dobry wariaty! Zaczynamy kolejny odcinek Zgadnij co to, a za chwilę zgadniecie z kim. Intro.
Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight,
No więc dzisiejszym tajemniczym gościem jest, uwaga werble, Klaudia! Która podjęła się wyzwania zgadnięcia 5 rzeczy, a ja podjąłem się tego zadania również na jej kanale, także wbijajcie do niej na odcinek, w tym samym czasie się pojawi. U mnie, u Klaudii, u mnie, u Klaudii, u Klaudii, u mnie.
Tak.
I zaczynamy.
Tak.
No i zaczynamy od pierwszej rzeczy. Pierwsza rzecz, myślę, będzie chyba najbardziej lajtowa ze wszystkich.
No, miał się zmienić.
Tutaj zobaczycie.
Julka, jeśli przez ciebie czegoś nie zmienię, to...
Uwaga. Trochę dużo to nasypałem, ale...
A jest proszek?
Tak, to jest proszek.
O matko, to będzie dobre.
Magiczny proszek. Uwaga, tu ludzie.
Ja się boję.
Nie bój się. No, dawaj. <laughs> Nie.
Papryka. Chili.
Nie. Jeszcze masz jedną próbę, zastanów się dobrze. To jest proste jak na 3 próby masz.
Jak to?
Masz ładne czerwone usta od tego.
Dzięki.
<laughs>
To jest zupka chińska.
Nie.
Nie? Koncentrat pomidorowy? Co to jest?
Nie.
No czekaj! Ja nie mam smaku. To jest coś z pomidorami. Nie?
Tak, z pomidorami, pewnie. Też czerwone, ale to nie jest nic z pomidorami. Ale też z jakimś...
Z papryką.
Nie.
No co jest jeszcze czerwone?
Poddajesz się?
Nie.
<laughs> No ale to ten odcinek potrwa pół godziny dzisiaj.
Ja się nie podam, czekaj. To jest jeszcze czerwone. Ja znam ten smak.
Podpowiem ci, że kojarzy się z Wigilią.
Barszcz!
Barszcz czerwony!
To jest moja ulubiona zupa, jak ja mogłam tego nie poznać?
No, czemu to... Jak to mogę z pomidorem?
Jezus.
Jak to w ogóle pachnie tym?
Nie wiem, ale nie wiem, a to jest moja ulubiona zupa.
A, idź, ciamajdo.
Mogłeś uszko do tego dodać tam.
<laughs> Pewnie od razu wigilijną kolację ci tu zrobię.
No pewnie. Krokiety jeszcze ta ryba.
Dobra, lecimy z drugą rzeczą. To jest druga rzecz. Tam, da, da, dam, da, da, dam.
Ale nie ma nic takiego tragicznego, czy jest?
Nie, nie ma. Naprawdę, nie ma. Masz tak takiego lightowego odcinka chyba jeszcze nikt nie miał. Naprawdę. W porównaniu z Adą Skon, Ada pozdrawiamy, to nikt gorszego jeszcze chyba nie miał. Dobra, przesadziłem.
A u kogo na odcinku jadłeś niwę?
Z Adą. Ada właśnie w odcinku Hardcore Edition. Uwaga.
Musztarda.
Dobrze!
Nienawidzę musztardy, dlatego wiem.
Teraz musisz zgadnąć kolejne 3 rzeczy, żeby był remis.
Uhu.
Uwaga, ja wam pokażę. To jest trzecia rzecz. Braknie mi łyżeczek za chwilę.
Proszek? Znowu jakiś?
Proszek, proszek, proszę.
Dlaczego tyle proszku?
Proszek do pieczenia. Uwaga. <laughs> W nos nie trafiłem.
<laughs> To jest jakieś żelowate.
Dobre?
To jest smalec.
<laughs> Co?
To jest smalec.
Tak! Chcesz wypluć? Pluj. <laughs> Ale popatrz, na to samo trafiliśmy. Ja też wybrałem dla ciebie smalec, dlatego chciałem go zmienić. A Julka mówi, nie, to będzie super, to będzie super, daj mi to.
Ja nienawidzę smalcu.
Czwarta rzecz.
Jeszcze.
Pyk, pyk. Nie wiem, moja mama to uwielbia ogólnie i dużo ludzi to lubi, ale nie wiem, czy to były.
Ej, boję się.
Uwaga.
O, myślałam to.
Terra vita, terra vita.
Ja wiem, ja znam tą konsystencję, bo to lubię. Tylko co to jest?
Podpowiem ci, to się często je też z pomidorami.
Mozzarella!
Dobrze, piątka. Nie wiem, czy trafisz, <laughs> ale piątka, taka o, ADHD.
Niam.
Czyli dobrze, czyli... O nie, ta ostatnia rzecz, ale jej nie zgadniesz. Na bank. To jest coś, czego jeszcze nie było w tym odcinku.
Niam, niam. Ej, możesz mi dać jeszcze jedną mozzarellę, jak chcesz.
Tam, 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 tam. A teraz, czekaj, wybiorę jakąś taki ładny kawałek.
Ogórek?
Ogórek, ogórek, też zielony w sumie, ogórek.
O.
To ci dam tak z rączki, nie obraź się dobrze, ale nie wiem, jak tego inaczej ci dać.
A.
Uwaga.
Sałata.
Nie.
To będzie rukola, coś ten deseń, prawda?
Nie.
Nie?
<laughs> Sam jestem ciekaw, jak to smakuje, ale...
Trawa?
Nie. <laughs> Chcesz jeszcze jeden kawałek?
No, czekam. To jest okropny smak. Co to jest?
Okropny?
Taki dziwny. To jest coś zielonego, prawda?
No. Powiedzmy, w połowie zielonego, w połowie nie, w połowie białe.
Jakieś... Białe? Połowa?
No nie, myślę, że nie masz szans tego zgadnąć, bym ci, nie wiem, ile czasu czekał.
A jak się podpowiedź? Jabłko, skórka jabłka.
Nie. Podpowiem ci tak, że to ładnie pachnie nawet.
No co mi da zapach?
No nie wiem.
Gdzie to występuje?
Poczułaś zapach?
Nie właśnie. Bo ja mam nos ten.
A.
Tu.
<laughs> Nie dotykaj.
No troszkę jeszcze raz, no.
<laughs>
No i to jeszcze raz. Tylko się nie je, prawda?
No w niektórych krajach jedzą.
To jest ten. Jezu! Bo ty mi dałeś liść, to pewnie będzie na takiej gałązce, czy nie?
No jest na gałązce, no. No jak to zgadniesz, to powiem ci, uklęknę przed tobą, będę ci bił pokłony. Bo ja chyba w życiu tego nie zgadnę.
Bo ja, Jezu, szczerze, ja kojarzę ten smak, bo to jest taki sam zapach. Biało?
Mhm.
Biało-zielone. Ja się nie podam, będę na pewno zdane, tylko muszę pomyśleć.
To ja idę po poduszkę. <laughs>
Dobra. To jest jakiś kwiatek.
No dobrze, no kwiatek, no. <laughs>
Ale ja nie znam jakichś rodzajów tych ziół i tego kwiatka.
Dobra, uznam ci ten punkt.
Poważnie?
To tak na zakończenie odcinka, taki miły akcent. W życiu byś tego nie zgadła. Dałem ci takie ze środka najbielsze, najładniejsze róże.
Czy jadłam różę?
Tak, zjadłaś różę.
Dlaczego ja znam ten tak smak?
Znasz smak róży. No nie wiem, czym cię rodzice karmili za młodu, ale <laughs> może to taka piękna ta, bo jadłaś różę. Nie wiem, może. Nie wiem, i wcale się nie podlizuję tym komentarzem. <laughs> I uznam, że jest remis, okej? Remis. Powiedzmy 4 do 4, bo kwiatek ciężko było zgadnąć, czy to rabarbar, róża, bratek.
Jadłam różę.
<laughs> No, także masz nowe doświadczenie dzięki mnie. Tak, cieszysz się? Fajnie było?
Jadłam różę w swoim życiu. Tak fajnie było.
I tym sposobem kończymy kolejny odcinek Zgadnij co to. Zapraszam was na kanał Klaudii, zapraszam was na inne odcinki Zgadnij co to z innymi ludźmi. Subskrybujcie, komentujcie, róbcie wszystko to, co robicie najlepiej.
<laughs> Łapkujcie, komentujcie.
A my się żegnamy.
Nie jedzcie róży, chociaż nie jest taka zła.
I zaraz kosztuje.
No.
Żegnamy się, trzymajcie się, pa!
Hejka. Tam tak. Julka, zakryj. No.
Pam!